Okej.
No ale my jesteśmy tak praktycznie na evencie.
To...
W sensie no. Zobacz, gdzie jest helikalier.
No i no.
Jest!
Ale
Co?
To był...
on tu ciągle stał. On tu od początku gry staje.
Ale... No!
Pomocy!
Jest, teraz ja tu stoję.
O, dobra. Przez chwilę nic nie mogę zrobić.
Dobra, 17 sekund, chodźcie przez to.
15, 15, szybko, szybko.
Jezu, licznik trzeba.
Tylko żeby event się odpalił, nie tak jak w ósmym chyba sezonie.
Nic to nie da, ale chodźmy przez licznik.
Po dwóch przewrotach.
Ale czekaj, to nie ty, Max, gdzie wy jesteście?
Szybko.
No stąd.
Tutaj gdzie byliśmy na początku. Tu, Hubert, za tobą.
Aha, ja już...
O!
Co? Tu jesteś. Co?
Alarm!
Mamy alarm.
Dzieje się.
Alarm!
Alarm!
Alarm, alarm.
No.
Max, tu byliśmy na początku, chodź tu. Za tobą. Fabian, wracaj tutaj.
No idę, idę, idę.
Tutaj.
Gdzie wy kurna? A tu.
Tu byliśmy. Tam gdzie byliśmy.
Zawołaj Oliwię szybko. Zawołaj Oliwię.
Lecimy.
Oliwię. Albo czekaj.
Jeszcze śpi.
Tak.
Która jest godzina?
Nie, nie twoją siostrę.
No to już się powinien tak oficjalnie zaczynać.
Moment.
Czekaj, obudzę go.
Ja sprawdzę u
Cicho.
Piłką.
Ernesta, co się u niego dzieje.
To dopiero 2 minuty po będzie, tak jakby. O! Wstaje.
Ale coś już się...
Chłop wstaje.
O! Wstaje, wstaje, wstaje. Wstaje, pedał.
Stary wstał.
Stary wstał.
O, on idzie. Czemu on jest przezroczysty? Halo.
Siedzi, wstaje, wstaje, normalnie. Co tu się dzieje?
O kurna.
Ja się chyba wyciszę, tak żeby mój brat mógł słyszeć dźwięki.
A, bo on chyba daleko jest.
Naura!
Wrrr. O kurna.
Auć.
Ej, nie za duży? A on chyba jest...
Chłopiec wielki.
On chyba nawet nie jest na świecie, on nie jest w wodzie. On lata przed planetą.
A. Dobra, Fabian, odcisz się tam. Dźwięki brata nie przeszkadzają.
Ale on chce ten, żeby brat go słyszał. O, w dupę.
Aha.
Myślałem, że on mniejszy jest.
No, on tu idzie.
On leci.
On tu idzie.
On chyba leci, nie idzie.
Co jest? No i muszę tego defaulta.
Nie za duży trochę? O! Co jest? Pogoda.
Ja też w defaultu słucham.
A. A ja mu...
<laughs> Jak się gapi.
Dobra. Piłką golfową go pokona, pa.
Czekaj, ja go kauczuchem rzucę.
O nie.
<laughs> Dostał na pyrę. Nie.
Zgiął pięść. Groźnie. Oho, drugą pięść.
O, zgiął pięść. A to Fabian nas słyszy, czy on nas czy jak?
On się śmieje z nas chyba. No słyszy nas.
No to beka z nim. <laughs> Stary pijany.
<laughs> Mrał. O!
O cholera. Strzeżcie się.
Ale dubbing. O w dupę.
No to do Lewiatana lecimy.
O w dupę.
Co tu się dzieje? A że tu Travis Scott jest? Kurna.
Obok nas.
<laughs> Będzie z nim walczył.
O, patrzy się na nas. Patrzy się na nas. O, coś z pięści mu pioruny idą.
Ej!
No a powaliło cię.
Łapą zaraz nas ten. Ej, on nas strzaśnie łapą.
Łokietu chciał podrapać.
Ej, on nas strzaśnie łapą.
A właśnie, co to zrobić? Się uśmiecha. Uśmiecha się, frajer.
Ucieka!
O.
Ucieczka!
Aha! I cholera.
Helikary dostał!
No, kto by się tego spodziewał, jak to mówią.
O, w dupę. O, w dupę. No w sumie.
Ani trochę nieprzewidywana akcja.
Co jest?
To jest.
Lecę w dół pomocy.
Aż tam...
Co jest?
Co tu?
Uuu! Iron Man!
Ej, Iron Man. Iron Man. Ale koks.
Dzięki, byku.
Nie może pochłonąć punktu zerowego. Masz chwilę, nie?
Nie mam chwili. Ja zajęty jestem.
<laughs> Mama woła na obiad.
<laughs> Ej, co mi łapą ten? Pajacu głupi.
No, że on mnie bierze, frajer? No, on nie trafił, frajer walony.
O nie! On punkt zerowy ten wciąga.
A no fakty. O Jezu, ale teraz, że trzeba tam tyle lecieć, że ja nikogo nie widzę na mapie, nie pozdrawiam serdecznie.
A ja tu nawet nic nie musisz robić.
Aha. Nie pozdrawiam serdecznie.
O, w dupę. Powtórka. Serio? Nie? O Jezus.
O kurna.
Myślałem, że kulkę weźmie jak pigułkę. O, w dupę. Czyżby kolejny...
Czy tylko ja tylko lecę w górę?
Znowu mapa zniknie.
Czy tylko ja lecę w górę?
Znowu mapa zniknie.
Jeśli Galactus nadal będzie tak szybko pochłaniać punkt zerowy,
Bo ja lecę ciągle w górę, tak ogólnie.
rzeczywistości nastąpi
No i bo wygląda to jak z 10 sezonu. I zaraz zniknie.
No, troszeczkę.
Umiesz prowadzić busa bojowego, nie?
O nie!
Busa bojowego? Za... Bus!
Busa bojowego?
O, w dupę!
No, mi się jeszcze nie wczytuje.
Co jest?
No to ruszamy. No, ja mam takie zniknięcie.
Znowu... O, w dupę. Wiem, co masz, bo też jestem na tym evencie. Co jest? W busie jestem, pierwsza kamera pierwszoosobowa.
No.
Bomby.
A, no fakty. A że tu jakieś... Że można chodzić po tym busie?
Chłopie, tu bomby są.
Pokczam. Ty, może się zauważymy, gdzie jesteś?
Oj, ale będą...
<laughs>
<laughs> Nie, masz tego.
Ja jestem tak...
Są lustr...
Ja tak z przodu jest. Ja tak z przodu jestem.
Spójrzcie za siebie, spójrzcie za siebie.
A, wiem, widziałem.
O, w dupę. O ja pitole.
Max, ja tak gdzieś po lewo, od tego na prawo jestem.
No wiesz, jestem przed Galactusem.
Może nie wiem.
<laughs> Może ci to pomoże.
No ja też jestem przed Galactusem.
<laughs>
Dobra, Fabian, chodź tu, wracaj.
Walka w punkcie zerowym.
Portal, który odeślę go tam, skąd przybył.
Iron Man taki spokojny.
Patrz, drony bojowe.
To polecam spojrzeć w dół.
O, w dupę.
Co? A Fabian, nie mutuj się znowu.
Jak... Ale muszę, bo chcę, żeby brat to słyszał.
Przepraszam. Aha,
O, w
Jak gra...
dobra,
A.
dupę.
dobra. Nie polecam patrzeć w dół, jak macie dziewczyńskiego skina, każdego ma.
Uuu! Strzelam! Strzelańsko w pajace.
Strzelamy. W ryj mu będę celował frajerowi. Lecę na niego, lecę mu na pyrę.
Dawaj go. Kamikaze. Drony, pajacy.
Tak, normalnie, w drony. Max, ja jestem taką pierwszą trójką.
Ja też. To my chyba jesteśmy obok siebie, ej.
No to po a dostałem. Możliwe.
Możliwe, że my wszyscy, którzy byli w składzie, są obok siebie.
Może strzelać w pociski.
Tak.
Ta, możliwe.
Możliwe, że wszyscy, którzy są w składzie, są właśnie obok siebie. Ała, że ja dostaję?
Masz po ryju.
Odstąd.
Pajacu głupi. Ja jeszcze ani razu nie zostałem, bynajmniej nie odczułem.
Ale tym przeciwko. No ja tak dostaję dziwnie. A że on mnie chce sprzątnąć frajer? No nie wyszło mu.
Ło, dobra, dostałem.
No ja już dostałem z piąty raz.
Dawajcie strzelamy w punkt zerowy i będzie koniec Fortnite.
A że to jakieś bomby są? No co? A że chłop obok mnie wybuchł sobie tak po prostu?
Czuję się jak w jakiejś grze takiej starej. Kurczaki kontra jakiś tam ten.
Tak, no.
Coś, była taka piękna gra. Zresztą w kurczaki się strzelało statkiem.
Tak. Była jeszcze taka gra, tam pewnie nie kojarzysz.
O, w dupę.
Ratchet Clank to też było takie latanko i strzelanko śmieszne.
Znam.
No to wygląda identycznie.
O! O! Tor!
O, Thor, siema.
No w końcu.
No, Thor.
O!
Co tu się dzieje?
Ej, muzyka jest. Chyba rzeczywiście z Travisa Scotta.
Tak.
Chyba.
No bo mówiłem, były zaktualizowane pliki Travisa Scottera. Co tu się dzieje?
Oho, to jest jak scena z Gwiezdnych Wojen.
No chyba nie.
Tu już jest ewidentne nawiązanie z Gwiezdnych Wojen.
Tak, właśnie chciałem to powiedzieć. No, troszeczkę.
Oła.
Boże, jak nie będzie, jak w karnecie nie będzie żadnego Star Warsowego, tylko jako taki dodatkowy, to się zdenerwuję.
Będzie. Będzie, tylko właśnie chyba dodatkowy.
Mandalorian będzie jako dodatkowy, bo...
No tak, ale to chyba będzie tylko dodatkowy niestety.
No. Mam nadzieję, że coś jeszcze dodają.
No pewnie będą jakieś skiny do kupienia.
No, pewnie tylko. O, będę miał Bucksy.
Ach, ta muzyka. Kurne, już mi się podoba ten event.
Tak.
A to dopiero początek.
Ewidentnie Travis Scott.
Ta, bardzo brzmi jak Travis Scott.
Mhm.
Ło w dupę. O Jezu, dostaję takie sery, że się boję, że zaraz umrę czy coś.
Tak, ja też, ja też.
Ja pitole.
Ciągle dostaję.
Ej, mam tak busa zniszczonego.
No, ja też.
Bokobrody?
Bokobrody, kto to kurwa jest?
A!
A, Wolverine, dobra.
To niezła brodę ma.
Tak.
O, w dupę.
Co on robi? O, to jakiś ptafon.
Chłopiec niesamowity. O!
Nie. Ale ząbki.
Mhm. Czyste. Takie niskojakościowe.
Ja chyba każdy ma tak zniszczonego busa.
Możliwe. Oho, wciąga nas.
Złapał przynętę. Zabierzmy cię stąd. Jeśli to skąd przybyliśmy.
Tak, zabierz mnie stąd. Ej, wszyscy lecą prócz mnie.
No, pal gumę, a ja tu zostaję. No ja też lecę, lecę jakby no. O, my jesteśmy fajni, my nie... O, że ja z busa wyskoczyłem.
Wyrzuciło mnie. A no, byliśmy obok siebie wszyscy chyba.
<laughs> Mnie też.
Tak. Czekaj, to są już gracze czy nie?
Oj, algo buchnie.
Nie, gracze jeszcze nie ma.
Algo buchnie. Czy tam tyle bomb było?
No.
Oho, żyguliny.
To niemożliwe!
Szlifę. On pęka.
Niemożliwe.
O, żygę.
No i koniec eventu. Pozdrawiam.
O, w dupę. Co tak blisko? Ła.
Ałacz. No i koniec eventu.
O, spójrz, to ten żygający facet.
<laughs>
O, ale motyl ładny. No nie gadaj, że to koniec jest. O, w dupę, spadam.
No i dziura.
Jezu, ale ty bez kitu. He?
No, w gabinecie tego frajera się będziemy budzić jak ostatnio.
Budzik.
Bodajże.
Ty! O, w dupę. On leży. Zdech.
Ale to ja nie widzę nic jeszcze. Ja mam czarny ekran.
Ja mam cutscenkę. O, w dupę.
No to się zamknij.
Ożył.
Zamknij się. Zamknij się.
Ten.
Łączenie.
Co? Ja też mam łączenie.
To ty nie miałeś cutscenki.
Ja mam myszkę po prostu.
Ty nie miałeś cutscenki. Bo była cutscenka.
Też nie miałem.
Lul.
Też nie miałem.
A.
Lul.
Nie można połączyć się z serwerami.
Ej, ale Max...
Znaczy, bynajmniej...
<laughs>
Znaczy... Boże, tego, aktualizacja jest.
O!
Szybka. Ale łączenie jest cały czas.
Gruby event. Myszkę mi widać.
A widzieliście tego? Cutscenkę?
No nie, mówię, nie.
Nie.
A.
Hubert też mówi. Ale Max, pamiętasz, jak mówiłem, że punkt zerowy był trzymany w ruinach?
Nie mam cutscenkę.
Pamiętasz to?
W ruiny? A no.
No... Kuźwa, był tam trzymany do cholery jasnej.
No to wiem.
To mówiłem przed eventem.
No i? To wiem.
Nazywaj mnie Maćkiem wróżbitą.
Ale to było logiczne, to środek mapy.
Cicho.
Ej, łączę cały czas. Chyba trzeba...
Sprawdzę, tu Airnest to jest.